Wiesz, Justynko, ten Kirło to pasożyt, pieczeniarz, błazen, czciciel złego cielca. Hipopotaurus mastodont przedpotopowe zwierzę. Gdybym mógł, to bym takich ludzi jedną ręką brał tak, za włosy, a drugą za gardło i trach. Karki bym im skręcał.
Zrób to naprzód z kurczęciem, a wtedy uwierzę, że mógłbyś zrobić to z Kirłą.
Jak ojca kocham, bo to widzisz zakała świata. Gdyby nie tacy jak on, świat by już był daleko, daleko. A nam o to przecież idzie. Ty nie masz pojęcia, jak nam o to idzie. O ideę, o ludzką wolność, godność. W ogień bym za to wskoczył. Rodzonego ojca mógłbym się wy... Czy ty, Justynko, za to dziurawe sito pójdziesz?
Masz taki sposób pytania, Wiciu.
Wiesz dobrze, o kim mówię. No za tego welinowego człowieka, jeżeli oświadczy się o ciebie. Pójdziesz?
Mój drogi, czyżbym mogła odrzucić od siebie tak wielkie, niespodziewane, cudowne szczęście, taki zaszczyt i łaskę? Sam pomyśl, czyżbym mogła?
A niczego z kobietami pewnym być nie można. Zdaje się, że rozsądna, a może i pstroma w głowie, czy ja wiem. Na buszmanki was wychowują, to i wszystko na świecie gotowe jesteście zrobić, byleby was ładnie ufarbowano. Ale tymczasem, nim wielką panią zostaniesz, na wesele Elżusi pójdziesz, wiesz? Marynia tam także będzie. Już ja to u pani Kirłowej uproszę. Byleby tylko pod opieką cioci Marty, którą także podejmuje się namówić.